Dobry wieczór, good evening, good evening. Witam na kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku Wypijmy za błędy. E, Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to Wypijmy za błędy. To są takie krótkie, piętnasto, dziesięcio-piętnastominutowe warsztaty, na których omawiam błędy, które popełnili moi uczniowie, no bo wiadomo, lepiej uczyć się na cudzych błędach, a nie na swoich. I tak sobie robiąc różne notatki podczas moich zajęć, mm, wybieram różne z błędów, które zostały popełnione i je sobie omawiamy przy winku, oczywiście bezalkoholowym, żeby nie było, że to jest szerzenie alkoholizmu i że alkohol sprzyja nauce, bo tak chyba nie jest. E, No, dobra, no to co? To lecimy. E, Ostatnie wydanie w tym roku, tak naprawdę, przed świętami i w ogóle przed e, Sylwestrem i w ogóle w tym roku, bo po prostu nie będzie zajęć, więc no nie będę miał z czego tworzyć tych materiałów. No i co? No dobra, to jedziemy. Już wam udostępniam ekran, present share screen. O, Ola właśnie przyszła i pies zaczął szczekać. Okej, dobra. To pierwszym błędem, jaki tutaj wyłapałem, to jest people who takes a nap. Eee, jeżeli mamy liczbę mnogą, czyli mamy people, no to będzie people who take naps. No, po prostu w liczbie mnogiej, jedno i drugie. A N E to jest do liczby pojedynczej, no to na zdrowie. My brain need to rest. No tutaj bardzo klasyczny błąd w present simple. E, brain, trzecia osoba liczby pojedynczej, no to brain dodajemy s, czyli my brain needs to rest. My brain needs to rest. Musimy dać s, no bo w trzeciej osobie liczby pojedynczej dodajemy s. Podobna sytuacja tutaj w kolejnym przykładzie mamy he know more. Jeżeli jest he, she, it, no to wiadomo, że dodajemy s, więc będzie knows. Pamiętajcie, he knows more, she knows more i tak dalej. No to na zdrowie. Wiecie co, czekajcie, pójdę otworzyć Oli. A nie, dobra. E, Okej, I'm agree. No to nie powiemy I'm agree, e, ja się zgadzam, no bo agree to jest czasownik, więc nie możecie być, e, być zgadzać się, tylko możecie albo być, albo się zgadzać, nie? No więc trzeba sobie wybrać. Um, I raczej powiemy po prostu I agree, I agree, I disagree i tak dalej. I agree. Cześć. Nie, mam wypijmy za błędy. Uh, some extraordinary situation. Uh, some extraordinary situation. Jeżeli mówimy o liczbie mnogiej, to to będą situations. Natomiast jeżeli będziemy mówić o jednej sytuacji, no to będzie an extraordinary ordinary situation. An extraordinary situation. Some extraordinary situations, an extraordinary situation. Zdrówko.
Nie wiem, czemu to tak się dzieje, ale y, jak to światło, a wcale nie jest y, ani różowe, ani czerwone, ale jak to światło pada, to wyglądam, jakbym już przynajmniej z pięć kieliszków wypił wina. Zresztą sami zobaczcie, światło jest białe. O, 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 o. Światło jest białe, ale robi taką poświatę różową. E, dobra. I looking for a short one. E, I looking for a short one. Czegoś zabrakło albo mm, złe zastosowanie czasu. Albo I look, jako zazwyczaj I look for, mm, albo I'm looking for something, czyli szukam czegoś. Albo zazwyczaj I look for something, albo I'm looking for something, szukam czegoś w tym momencie. Mm. Sometimes it work. No i kolejny raz ten sam błąd. Y, trzecia osoba, it works. Works, nie it work. Okay? Dobra, i teraz tak, e, błędy już nie gramatyczne, tylko błędy leksykalne. You was sure about something. Um, hmm. Tu chyba chodziło komuś, e, to też jednocześnie jest e, błąd i gramatyczny tutaj, i błąd z wymową związany, bo jest, przede wszystkim powinno być you were i nie share jako dzielić się, tylko sure, you were sure. I tak, you were sure about something, you were sure uh, of something, um, yeah, sure of something, albo sure about. To można tak naprawdę zamiennie stosować. Dobra. Um, tak, na zdrówko. Before wake up. E, I to bardzo często pojawiał się ten błąd e, w tym tygodniu, ponieważ e, rozmawialiśmy o tym, jak zwierzęta śpią, to czy o czymś śnią, mają jakieś sny, czy nie. Before, before he albo before I, przypuśćmy I, żeby było wake up. Before I wake up, przed tym, jak ja się budzę, bo wake up to jest budzić się, to jest czasownik. Jeżeli chcielibyśmy użyć tego jako przed obudzeniem się, jako rzeczownika, no to byśmy powiedzieli before waking up. Before waking up, przed obudzeniem się. Pamiętajcie o tym. After I back sleep. No tutaj też bardzo często ten błąd jest popełniany. After I um, get back to sleep, after I get back to bed, after I fall asleep again i tak dalej. No potrzebny nam jest tutaj jakikolwiek czasownik, no nie? No bo back, no to jest z powrotem, no ale co z powrotem? Wejdziemy, zrobimy, e, siądziemy, przyjdziemy i tak dalej. Także zawsze jest potrzebny tutaj przed tym back jakiś czasownik. Pamiętajcie o tym. E, when I came back home, a nie when I back home. No bo kiedy ja z powrotem w domu, to z powrotem. Byłem, siadłem, doszedłem, dobiegłem i tak dalej. Pamiętajcie o czasowniku. It's a very pleasure for cats. E, nie możemy powiedzieć it's a very pleasure, no bo pleasure to jest, mm, to jest rzeczownik, więc nie możemy powiedzieć very z rzeczownikiem. Um, Tak samo jak nie możemy użyć very z czasownikiem. I very like something. Nie powiemy I very like. I like something very much. I very tutaj nam się łączy wtedy z przymiotnikiem, więc very, jeżeli łączy się z przymiotnikami, no to it's a very pleasant coś for cats. Um, albo po prostu it's o, oj, nie tu, gdzie trzeba. Um, it's pleasant. Um, it's pleasant, or it gives cats a lot of pleasure. It gives cats a lot of pleasure, czyli że sprawia, że koty mają taką, czerpią z tego przyjemność. To chodziło akurat o grooming, czyli tam to lizanie łapki, mycie wąsa i tak dalej. Okej, mm, dalej mamy tak. Entera trzeba. I don't know how to answer on this question. I to też jest dosyć często popełniany błąd. Answer on this question. Nie, to jest czysta kalka, taka klasyczna kalka z języka polskiego. Answer on something. Uh, answer this question. Uh, odpowiadamy, um, odpowiadamy pytanie, pytaniu, tak jakby w języku angielskim. Tak samo jak jest wspinać się na drzewo, to też nie jest climb on the tree, tylko climb a tree. Wspinać. Um, no nie, nie ma takiego odpowiednika tutaj w języku, w języku polskim. Wspinać się to jest climb something. I tak samo tutaj odpowiedzieć na pytanie to jest odpowiedzieć pytaniu, czyli answer something, answer the question. No to na zdrowie. Which is responsible to memorize. To chodziło chyba o jakąś część mózgu, która jest e, odpowiedzialna za zapamiętywanie. To nie responsible to, tylko responsible for. E, responsible for something, bo jeżeli powiemy responsible to, to to oznacza e, odpowiadać przed kimś, czyli na przykład um, my teachers are responsible to me, czyli że moi nauczyciele odpowiadają przede mną. I am responsible for my teachers. Jestem odpowiedzialny za moich nauczycieli, for their development i tak dalej, ok? No to na zdrówko. Mm. Maybe they feel boring. Może czują się nudzący. <laughs> Boring to jest nudny, prawda? I, i tutaj możemy powiedzieć, że that book was boring, uh, the film was boring. A jeżeli oni czują się znudzeni, to bardziej powiemy they feel bored. They feel bored, ok? Pamiętajcie, że jeżeli mamy imiesłów czynny, czyli to oncy, onca, once, nudzący, nudząca, nudzące, interesujący, interesujące, interesujące, to powiemy wtedy ing. Natomiast jeżeli mamy imiesłów bierny, czyli to nyna, ne, tyta, te, znudzony, znudzona, znudzone, zainteresowany, zainteresowana, zainteresowane i tak dalej, no to wtedy powiedziemy, użyjemy tej trzeciej formy czasownika, czyli tutaj w tym przypadku będzie końcówka ed. No to na zdrowie.
Mm. I tutaj też bardzo często popełniany błąd. I mentioned about something, I discussed about something. Nie. I discussed something. I mentioned something. I climbed something. I answered something. Zapamiętajcie to sobie raz na zawsze. I mentioned something, a nie about something. No to zdrówko. Okej, i tak naprawdę to by były wszystkie dzisiejsze jakieś potknięcia, które zauważyłem. No i co? To by było na tyle. Ostatnie wydanie Wypijmy za błędy przed świętami, ostatni odcinek, że tak powiem, chciałbym Wam życzyć wesołych, zdrowych, pogodnych świąt. Spędźcie je w miłej, fajnej, spokojnej atmosferze. Nie chcę mówić rodzinnej, bo to z rodziną różnie bywa. Także no, niech będą zdrowe, spokojne. Odpocznijcie trochę, weźcie taki głębszy oddech, a nowy rok niech nie będzie gorszy od tego, co jest. Nie chcę mówić, żeby był, że niech będzie lepszy, a, bo w dzisiejszych czasach to takie trochę za bardzo, bym powiedział, wymagające życzenie. Niech przynajmniej nie będzie gorszy. O, wasze zdrowie. Dzięki serdeczne. Jeżeli Wam się podobały te warsztaty, dajcie kciuka w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie YouTube'a, to zasubskrybujcie YouTube'a. I my widzimy się jutro na kawie z Mikrutem o dziewiątej piętnaście, dziewiąta piętnaście, dziewiąta dwadzieścia, coś takiego. Jeszcze nie wiem, o czym sobie pogadamy, wstanę rano, to sobie pomyślę, zobaczę, co tam ciekawego mam w swoich notatkach i będziemy działać. Dobra, lecę na kolację. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Bye, bye.